No i siemanko moi drodzy, z tej strony Jankes. Dziś chciałem opowiedzieć troszeczkę odnośnie startów, bo każdego z nas do tego ciągnie. Teraz idą też debiuty. Ja dostaję masę pytań odnośnie tego, czy warto startować, czy nie. Chociaż uważam to trochę za bezsensowne, bo jeżeli ktoś traktuje to jako pasję, jako hobby, to i tak wystartuje, a zadawając takie pytanie troszeczkę się tutaj pogrąża. No ale mniejsza z tym, ja Ci chciałem nawiązać do całości, co można zyskać, co można stracić, a stracić bardzo dużo, a najbardziej zdrowie. A tego już się za bardzo nie da później naprawić i zajmuje to, a jeżeli już tak, to zajmuje dużo czasu. Może zacznę od wad, aby Was tutaj już zniechęcić na początku, abyście się nie przygotowywali, bo ja też się teraz szykuję, abym nie miał konkurencji. Taką naprawdę największą wadą jest tutaj na pewno poświęcenie. Poświęcenie, końcówka przygotowań jest strasznie obciążająca dla organizmu, siada nam tutaj zdrowie, proces nawadniania, odwadniania, układ psychiczny cały. Jest to mega wycieńczające, aby przygotować się tutaj i wystartować w tych startach. Także poświęcenie jest tutaj taką kluczową kwestią, co naprawdę wymaga od nas bardzo wielkiego poświęcenia. Drugą taką kwestią są na pewno finanse. No nie ma co się oszukiwać, bardzo jest to drogi sport. Są droższe oczywiście, ale sama kulturystyka w sobie, biorąc pod uwagę, że nie ma tutaj jakby za zawody żadnych nagród finansowych, dostajemy marne tutaj suplementy od firm o wartości tam 400-500 zł, jeżeli ktoś wygra oczywiście, drugie, trzecie miejsce jeszcze spoko, a zazwyczaj jest tak, że za czwarte, piąte, szóste nie ma już żadnych nagród, a trzeba opłacić tutaj wstęp, aby wystartować w ogóle w tych zawodach, trzeba wpłacić taką jakby składkę, a zajmując czwarte, piąte, szóste miejsce tak naprawdę nie mamy nic. Także tracimy tutaj tylko jakby ten wkład, nie zyskujemy nic. Nie ma nagród finansowych, tylko są tutaj rzeczowe właśnie w postaci suplementów. Następna kwestia, jeżeli chodzi tutaj o sprawy, wiadomo, gotówkowe. Cały okres przygotowań. Pierwsza rzecz. Druga, opłacić licencję zawodnika. Trzecia, kupić strój, bronzer, wszelkiego rodzaju wyjazdy. Jest to naprawdę bardzo duża suma, jeżeli chodzi tutaj o już odnośnie startów, żeby się przygotować. Także to pasuje wziąć na pewno pod uwagę, bo dużo osób na przykład zaczyna się szykować do tych zawodów, ma tam jakąś kwotę przeznaczoną, no i spoko, trzyma tą kwotę, ma tam jakiegoś trenera, trenera opłaca, przygotowuje się, ale przychodzi ten okres startów właśnie i bronzer, i tu trzeba kupić strój, i tu to, wychodzi tamto, wyjazd, opłacenie właśnie licencji, startów i tutaj się zaczyna robić problem. Także jeżeli nie macie odłożonej sporej sumy, nie bierzcie się w ogóle za starty, bo naprawdę później się zacznie się pogrążać, brać jakieś pożyczki od znajomych, jakieś kredyty, pogrążycie się totalnie. Także tego nie róbcie, tego się wystrzegajcie.
Ja sobie zrobiłem tutaj taki mały zarys, aby czegoś nie pominąć, opowiedzieć mniej więcej wszystko. Także kolejną kwestią, już może przejdę teraz bardziej do takich jakby zalet, no to jest na pewno satysfakcja. Satysfakcja z samego wystartowania, zrobienia tej formy, pokazania się na tej scenie. Już nawet nie mówię zająć dobrego miejsca, ale samego startu. To jest na pewno nie do opisania, po prostu wyjść na scenę. A już jak już wygracie, w ogóle to jest bajka. To już jest w ogóle po prostu świetna sprawa. Ja pamiętam, jak pierwszy raz wystartowałem, udało mi się wygrać, to były Uniwersyteckie Mistrzostwa Polski.
Miejsce drugie. Dawid Kisiel, numer 50. AWF Kraków. I ogłaszamy to, co już wszyscy wiemy. Miejsce pierwsze, Mariusz Janecki, numer 48. Wielkie brawa!
Po prostu no, uczucie jest nie do opisania na tej scenie. Aż mi poleciały łzy. Kolejną taką kwestią na pewno jest motywacja. Jeżeli mamy tutaj wyznaczony cel, czyli na przykład te zawody, to staramy się z całych sił zrobić tą formę, wyjść na tych zawodach i się pokazać. Jeżeli nie mamy określonego celu, konkretnej daty, konkretnego terminu, nie zrobimy nigdy tej formy życiowej. To jest tak naprawdę kluczowa kwestia. I tak samo mamy motywację wstać rano, zrobić ten trening, zrobić to cardio, iść do pracy, skończyć tą pracę, później zrobić kolejny trening. To nas napędza tak naprawdę cały ten okres startów. To jest bardzo fajna sprawa i uczy nas to mega systematyczności podejścia. A właśnie, jeszcze od razu może przejdę do wad, wrócę. Okres przygotowań. Co mówiłem odnośnie poświęcenia. W końcówce już jest ciężko nawet na wyjście ze znajomymi gdzieś do jakiejś restauracji, coś zjeść. Już to naprawdę się tutaj wyklucza z tym wszystkim. Wyjść na jakąś imprezę, jesteśmy mega osłabieni, odpuszczamy. Także poprzez okres tutaj końcówki dużo właśnie się psuje. Dużo na przykład nam się urywa kontaktów. Jeżeli znajomi jeszcze nie rozumieją tego, no to mega jest to problem. No ale no to już jeżeli ktoś chce wystartować, no to się musi z tym liczyć, albo ma po prostu ludzi, którzy go otaczają, wspierają, albo się po prostu wykluczą. Kolejną taką kwestią jest na pewno wypromowanie swojej osoby tutaj. Jeżeli chodzi o starty, wystartujemy, zrobimy tą formę życiową, warto jest też zrobić jakąś tutaj sesję zdjęciową, umówić się do fotografa, czyli podsumować ładnie to wszystko, opakować. Wtedy możemy się fajnie wypromować, może nas zobaczyć jakaś właśnie firma, sponsor, który nas tutaj później wesprze, czy to suplementacyjnie, czy w różnych wyjazdach. Także to jest bardzo fajna sprawa, to wypromowanie siebie, również jako trenera, jeżeli jesteśmy trenerami, zrobimy tą formę, potem na przykład właśnie większa liczba podopiecznych nas zauważy, zaczną się do nas ludzie zgłaszać, bardziej nam ufać, bo my zrobiliśmy tą formę, pokazujemy w ten sposób, że da się to zrobić, znamy się na tym, oczywiście mamy tu swojego trenera, ale żeby się przygotować, też się dużo uczymy podczas tych przygotowań całych, jak nasz organizm reaguje, później możemy to przekładać dalej. No chyba że jesteśmy Na tyle tępi, że słuchamy się tylko trenera. Oczywiście trzeba się słuchać, ale nie wynosimy nic, nie dokształcamy się, tylko trener powie zrób to, zrób to, my to robimy. Ja w ogóle nawet nie bierzemy pod uwagę, po co to robimy, no bo to jest totalnie bez sensu. Jeżeli coś robimy, warto się zaangażować, zainteresować tym i potem przekładać to na swoją wiedzę. To jest na pewno taki plus. No jeżeli chodzi o całe starty, no ja na przykład powiem, że ja osobiście nie żałuję, no ale ja już tym się zajmuję po całości, wszedłem w to na maksa, z tego naprawdę teraz w tym momencie żyję, w tym się rozwijam, też się teraz szykuję na Mistrzostwa Śląska, chciałbym jechać za granicę, do Lille, do Malty, do Francji, może na Mistrzostwa Europy, ale ja już naprawdę tym żyję. Jeżeli ktoś teraz traktuje to jako hobby, pracuje na przykład, znam osobę, która pracuje po 10-12 godzin na budowie, również startuje, ale tak naprawdę on nie ma już wtedy życia. On ma tylko pracę, starty, pracę, starty. Jeżeli chcecie startować i się w tym rozwijać, to naprawdę idźcie w tym kierunku, idźcie za trenera, dokształcajcie się, bo da się naprawdę użyć tego, fajnie się żyć, ale no musicie się w to wciągnąć. Jeżeli was to tak nie interesuje, traktujecie to tylko jako hobbystycznie, no to starty według mnie też tutaj nie mają takiego wielkiego znaczenia. Oczywiście nie mówię, bo nie każdy zawodnik musi być dobrym trenerem, bo jeżeli macie na przykład jakieś firmy, prowadzicie, czy macie większy nakład finansowy, no to jasne, może być to traktowane jako hobby, te wszystkie starty, nie ma tutaj żadnego problemu. No a tak jak mówię, takie najważniejsze kwestie, no poświęcenie na pewno jest tutaj mega, brak nagród, to są takie czynniki, które mogą nas tutaj wyeliminować, również tutaj nakład finansowy, no ale satysfakcja, motywacja, znalezienie tutaj jakiegoś sponsora, piękna po prostu sprawa, dlatego dla tych czynników warto startować i myślę, że one są bardziej przeważające nad tymi negatywnymi i przekonacie się na tym, bo spróbujecie jednak swoich sił, wyjdziecie na tą scenę i pokażecie, że potraficie zrobić tą formę i zaprezentować się jak najlepiej. I ja się tego nie obawiam, bo ja i tak wiem, że zrobię jeszcze lepszą formę od Was, także macie motywację teraz zrobić jeszcze lepszą niż ja, chociaż wam się wiem, że to wam się nie uda, nie zrobicie tego. Czy jestem pewny siebie? Nie, ale chcę wam dać motywację, abyście jednak wystartowali, zrobili tą formę, bo naprawdę warto i przekonacie się o tym osobiście. Także teraz może tym, którzy już podjęli ten krok, teraz zobaczymy się na debiutach, bo oczywiście tam będę nie jako zawodnik, jako trener, wystawiając zawodników. No i dla Was tam pojadę też Wam pokibicować, może zbijemy jakąś piąteczkę, niewykluczone. Także będę trzymał za Was kciuki, abyście tą formę zrobili mega na te zawody. Może na innych zawodach, na Mistrzostwach Polski spotkamy się nawet na scenie. Byłoby super tutaj. Ja to mówię, traktuję właśnie jako pasję, jako hobby i nawet jeżeli bym z Wami przegrał, chociaż nie biorę tego pod uwagę, to nie jest to dla mnie żaden wstyd. I tak nawet pójdziemy później na jakiegoś dobrego cheata, zjemy. Trzeba się cieszyć tym sportem, integrować, a nie tutaj traktować się jako wrogów i jako rywali. Rywalami jesteśmy oczywiście na scenie, kiedy stoimy koło siebie.
Schodząc ze sceny jesteśmy naprawdę kumplami, możemy iść pogadać o wszystkim. I tak powinien wyglądać ten sport. Także dzięki za ten materiał. Jeżeli dotrwaliście do końca, no to jest mi mega miło. Dajcie łapkę w górę, udostępnijcie, jeżeli coś z niego tutaj wynieśliście. No i subskrybujcie mój kanał, bo teraz będę nagrywał odnośnie tutaj swoich przygotowań i może również też wy coś wyniesiecie, bo jak widzicie, możecie wrócić do moich poprzednich materiałów, jak nagrywałem wyjazd tutaj z zawodów. Ja nie mam nic do ukrycia. Nagrywam od A do Z. Jak tam ładowanie, jak tutaj ładowanie, bo mówię, ja się chcę tym sportem z wami dzielić i nie mam zamiaru tu nic ukrywać. Także dzięki za uwagę. Piąteczka.